No jak dzisiaj poleci złota karta, to będzie oczywiście sztos. Będzie sztos. Mr. Mime! Oh my god! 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 Nie, to się nie wydarzyło na tym odcinku. W końcu, widzowie, to mamy. W końcu przyjechały do mnie najnowsze puszki z Crown Zenith, ale się jaram. Chodź, Koko, jestem mega podjarany tym dropem. No i oczywiście paczka od PokeShop. Zapraszam Was bardzo serdecznie, widzowie. Dzisiaj jest premiera puszek najnowszych z Crown Zenith. Zaraz je otworzymy. Wbijacie na PokeShop z kodem VCR. Macie 5% rabatu na calutki asortyment. Ale się jaram mega. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję po więcej kontentów z kart Pokemon. Ale się mega jaram. Są te puchy. Jo, z promkami, nie? Oh my god. Widzowie, zaraz sobie otworzymy już w studiu taką jedną puchę, to znaczy dzisiaj będziemy otwierać wszystkie, ale pokażę wam, o, jo, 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 Zapdos piękny, nie? Ja się po prostu jaram jak małe dziecko. Zawsze jak mi coś, słuchajcie, zawsze jak coś dostaję od PokeShop, jestem taki podjarany tutaj galariański Articuno, niestety pod światło. Ej, to chodź tutaj, o, dobra, dobra widzowie, idziemy do studia i bierzemy się za opening, nie? Za opening. Jo pierdziele, nie? Ale to jest sztonks. Kurczę, ale się mega, widzowie, jaram. Ja pierdzielę. Wow, ej, te puchy są tak super, że no dosłownie, widzowie, jo, podjarka. Jak dzisiaj poleci drop, a wiecie, że mój drop z Crown Zenith jest naprawdę mega sztos, no to ja sobie chyba jeszcze zamówię takie puszki. Ja chyba dla siebie jeszcze wezmę takie puchy, widzowie. Dobra, idziemy otwierać. No i ja oczywiście chciałem podziękować PokeShop za to, że wysłał mi właśnie tą paczuszkę, te puszki, widzowie. Crown Zenith. Ja się w tym momencie zabieram za opening. Otworzymy sobie taką jedną puszkę. Kolejne sobie otworzę już poza odcinkiem. Także zobaczymy sobie tylko, co my tu, słuchajcie, mamy w środku. Mamy w środku tak. Promka jest. O kurcze! Wow! Ej, wiecie co? Ja to chyba nawet tak sobie wyciągnę. Ale ten galariański Articuno jest mega, ale to mega sztosem. Jo pierdziele. Troszkę centering, tak jak tu widzicie, po lewej stronie jest gorszy od... A, no, prawa strona jest większa ramka. No to centering jest trochę gorszy, ale to sobie odkładamy. I w środku mamy 4 boostery.
I chyba to najprawdopodobniej tyle. Tak, tyle. Okej, dobra. Tak się to prezentuje. 4 boostery z Crown Zenith. Tutaj mamy galariańskiego Zapdosa. Jo pierdziele, też piękna promka, ale centering jest dość fajny, widzowie. No i tutaj mamy jeszcze galariański Moltres. Jo pierdziele. Ale sztos, ale się jaram jak małe dziecko tymi promkami. Okej, puchy poleciały na bok, a my w tym momencie zabieramy się za opening naszych boosterów. 12 boosterów z Crown Zenith. Ja może pierwszy otworzę sobie. Właśnie, ja mam zawsze problemy, widzowie. Dlatego też czasami robię cięcia. Inne boostery mi się otwiera lepiej, ale Crown Zenith to jakoś mnie po prostu, powiem wam szczerze, że mnie kurde A nie, bo kazaliście mi tak pokazywać, więc macie kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja się wciąż, widzowie, uczę, nie? Ja się wciąż uczę. Energia, Ultra Ball, Das. Ej, kurczę, nie wiem, czy autofokus jest dobry, ale mam nadzieję, że wszystko ok, bo dzisiaj, widzowie, wiecie, już oficjalnie nagrywam w nowym studiu. Tangela, Roxana! Oh my god, ale pierwszy drop poleciał, widzowie, sztos z tego Crown Zenitha. Ja oczywiście wkładam sobie wszystko do koszulek, a później wkładam do takich półtwardych. W sumie zaraz wam pokażę, bo mam tutaj przygotowane. Także, bo wiem, że dużo osób się martwiło, że ja po prostu te karty, tak wiecie, nie chowam do koszulek, ja je chowam do koszulek, tylko czasami sobie po prostu odkładam je na bok. No, na odcinku to będzie ciężkie do... Nie, dobra, okej. I robię coś takiego i w tym momencie karta już wylądowała właśnie w takim półmiękkim. Także pierwszy drop poleciał bardzo dobrze. Okej, drugi. Drugi, widzowie, drugi booster. Pada mi tu jakiś cień wokół kart, nie wiem, czy to zauważyliście. Ale mówi się trudno, okej, Yungoos. Cherubi. To jest oczywiście wszystko, widzowie, moi drodzy, do poprawy. Rockruff, Purrloin, Reverse Holo mamy tutaj i ja Reverse Holo każde Reverse i Holo wkładam do koszulki. Także macie kodzik, raz, dwa, jak ja to w ogóle przekładam? Oh my god. VCR, co ty robisz? <laughs> Jo, ale przełożyłem! Oh my god! No to widzowie, cóż za przełożenie. Tutaj dropi Crown Zenith niesamowicie. Niesamowicie, widzowie, ten Crown Zenith dropi. Ja pierdzielę. Ale piękna fałka. Kurczę, sztos. Taka, widzowie, taka wtopa na odcinku może być, może być, może być. Dobra, energia, Metang. Ej, drugi drop już leci. Ja pierdzielę. No jak dzisiaj poleci złota karta, to będzie oczywiście sztos. Będzie sztos. Mr. Mime! Oh my god! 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 Nie, to się nie wydarzyło na tym odcinku. Nie, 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 ja w to nie wierzę. Jo! Jo!
Ja! Nie. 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 Ja pierdzielę. Oh my god. Moja druga najdroższa karta. To jest, widzowie, żart. Crown Zenith. Dopiero otworzyłem jedną puszkę. Jedną puszkę otworzyłem. Jedną puszkę otworzyłem. Jedna, jedyna puszka. Ja pierdzielę. Co tutaj się, widzowie, stało? Nie. What? Co jest grane? Co jest grane? Co jest, widzowie, grane? Mewtwo V-Star. Oh my god. Ja pierdzielę, nie. Nie, nie. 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 Przeze mnie to dzisiaj nie przejdzie. Mam nadzieję, że mi się wszystko nagrywa. Mam nadzieję, że mi się wszystko, widzowie, nagrywa, bo to jest po prostu... Jak mi w to ciężko uwierzyć. Czy to się serio wydarzyło? Dobra, tutaj w ogóle jakiś crash jest. A nie. Dobra, reverse. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Widzowie. Jeszcze źle teraz przełożyłem. Chyba. Przepraszam, ja nic nie mówię, bo ja w tym momencie za nie mówiłem. Ja w tym momencie za nie mówiłem. Dobra. Powtórka z rozrywki, bo też trafiłem ostatnio, ale bardzo ładny. Co jest grane? Co jest grane? Co jest grane? <gasps> Luxio, Frenzy Hisui, Starly. To jest w ogóle druga puszka już leci w tym momencie. No jeszcze mi tutaj oddaj. Dobra, Mewtwo. Jego chyba ostatnio trafiliśmy. Okej, i to jest ostatni booster z tej puszki. Ja w ogóle taki mi się syf zrobił. Tutaj są kody, tutaj są boostery. Okej. Lecimy dalej, widzowie. Energia. No jeszcze na złotą kartę. No to pakujemy manaty, jedziemy na wakacje, widzowie.
Pakujemy manaty. O, chciałem tego Radianta. I tutaj holo. Radiant Eternatus. O, trafiłem Radiant Charizarda. To jeszcze brakuje... Tak, teraz w tym momencie trafiam Radiant Eternatus. I jeszcze brakuje mi Radiant Charjabug. Tak się to nazywało. <laughs> Zaczynamy tutaj teraz już ostatnią puszkę z Crown Zenith. Jak nie kochać Crown Zenith? Jak nie kochać tego? Ja pierdzielę. Widzowie. Ditto! Już trafiłem. Mój pierwszy opening z Crown Zenith to właśnie tam też było Ditto, pamiętam. Ale widzowie, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Energia, Lunaton. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Coś tam chyba, widzowie, jest. O, Solrock. Super. Ładny ten Solrock. Kurczę. Ale pięknie dzisiaj, widzowie, opening poleciał. Przedostatni booster. Wow. Kurde. Rograf. No i tutaj mamy Reverse Holo Heliolisk. Ostatni booster, moi drodzy widzowie. Ostatni booster. Raz, dwa, trzy, cztery. Crown Zenith. Bombarduję cię. Mewtwo V-Star. <laughs> Ja pierdzielę. To jest, widzowie, niesamowite. Przepraszam, tam kody w tle. Energy Retrieval. I to jest ostatni drop. Czyli ta, słuchajcie, ta jedna puszka była no bardzo, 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 bardzo w sumie taka słaba. Ale okej, widzowie, drop dzisiejszego odcinka to jest Mewtwo V-Star i nie ma co gadać. Nawet centering jest dość w miarę fajny. Ja pierdzielę, ale wpadło. Kurczę, to jest drop, widzowie. To jest drop. Mewtwo V-Star. Mewtwo V-Star. Ostatnio Arceus V-Star, a dzisiaj Mewtwo V-Star. Piękna karta. Ja pierdzielę. Sztos, widzowie. Sztos, sztos, sztos. Mega się jaram. Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja oczywiście ślę wielkie podziękowania dla PokeShop za to, że wysłał mi właśnie puszki. Dziękuję bardzo serdecznie. No i wbijajcie na PokeShop z kodem VCR. Macie 5% rabatu na calutki asortyment. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Pozdrawiam was. Yo!